Urządzenie Amica HKI75314 to kuchnia o szerokości 60 cm składająca się z dwóch elementów: zintegrowanej płyty ceramicznej oraz piekarnika elektrycznego o pojemności użytkowej 53 litrów. Urządzenie charakteryzuje wysoka klasa energetyczna A. Obudowę kuchni wykonano z blachy nierdzewnej, odpornej na korozję oraz wysoką temperaturę. Powierzchnię urządzenia pokryto powłoką antyodciskową. Drzwi zostały wzbogacone o elementy ze szkła lustrzanego oraz szybę refleksyjną, która odbija ciepło do wnętrza piekarnika. Wnętrze komory pieczenia pokryto emalią łatwo czyszczącą. Na ścianach bocznych znajdują się czteropoziomowe drabinki ze stali nierdzewnej oraz wkłady katalityczne pochłaniające nagromadzony brud w czasie pieczenia. Elektryczna płyta grzejna wyposażona została w cztery pola, dwa standardowe, jedno o podwójnej średnicy i pole typu brytfanna przeznaczone do nietypowych naczyń. Wskaźnik ciepła resztkowego informuje o temperaturze danej strefy grzewczej. Panel sterujący posiada sensorowy programator TS, 6 chowanych pokręteł funkcyjnych, w tym 4 do regulacji stopnia mocy każdego z pól, pokrętło regulacji temperatury piekarnika i pokrętło trybu grzania, umożliwiające uruchomienie jednej z 8 różnych kombinacji grzania z wykorzystaniem grzałki górnej, grzałki dolnej, wentylatora, grzałki pierścieniowej oraz grilla. Funkcja szybkiego nagrzewu pozwala osiągnąć temperaturę 150 stopni Celsjusza w przeciągu 4 minut. Na wyposażeniu kuchenki elektrycznej znajdują się blacha do pieczenia, blacha do pieczywa oraz drabinka suszarnicza.